Cześć, ja jestem Grzesiek i zapraszam Was na film z przykładowymi ułożeniami metodą Old Pochmann. Pierwotnie miała być to kontynuacja części drugiej tutorialu, ale uznałem, że będzie łatwiej i praktycznie, jeżeli ten film będzie szedł jako oddzielny tutorial. No i co? I teraz to wszystko połączymy w całość. Scramble mamy u góry, tak? I zauważmy, że ten scramble kończył się takim symbolem R W dwa. Tak, czyli jak tak trzymałem kostkę, to musiałem wykonać, o, o tak trzymałem kostkę, tak, to wykonać ruch taki podwójny. W oficjalnych regulacjach W C A y, powinna być, nastąpić zmiana orientacji kostki, ponieważ zawsze jest tak, że skrambuje się zielonym, białym, no to po pomieszaniu mieszacz odkładał kostkę do pudełka na ogół w ten sposób. Natomiast ponieważ ta orientacja kostki powinna być przypadkowa, to tą przypadkowość postanowiono włączyć do, do scrambli oficjalnych i stąd te oficjalne scramble kończą się takimi grubymi literami na końcu. Chociaż nie zawsze, no oczywiście raz na jakiś czas trafi się scramble, który wygląda jak zwykły scramble do trójki. No dobrze, i zacznijmy od rogów. Ja tutaj gdzieś umieszczę jednak tą kostkę pomocniczą, żebyśmy mogli obserwować nasz schemat oznaczeń, ale to tylko na teraz, tak? Nie polecam używać w ten sposób. Oczywiście na początek możemy też spróbować zapisywać sobie to nasze memo, to przygotowując się do pełnego ułożenia blindem, natomiast w pewnym momencie trzeba też to oczywiście zostawić. No, w każdym razie zacznijmy. I zaczynamy od razu od sytuacji, w której nasz klocek buforowy jest ułożony, tak? On jest obrócony, ale jest, jest na swoim miejscu, tyle tylko, że obrócony. Więc musimy zacząć od pierwszego dowolnego jakiegoś klocka, czyli od włamania do nowego cyklu. I najlepiej zacząć włamania od, zawsze włamywać się do miejsc, które są najłatwiejsze do setupowania. Przypomnę, że setupujemy w przypadku rogów w to miejsce, czyli prawy front dół, czyli do tego miejsca. I zauważmy, że my możemy zacząć dokładnie od tego miejsca. Jak to włamanie jednak zapamiętać? Zapamiętujemy je w ten sposób, że ponieważ zabieramy klocek z tego miejsca, to musimy, nasz początek naszego memo będzie taki, że zapamiętujemy to miejsce, tak jakbyśmy je układali. To miejsce na naszym schemacie nosi literę, czy ma literę N, mam nadzieję, że widać. Tak? Więc początek naszego memo to będzie litera N, tak? Stąd z N zabierzemy w to miejsce. Natomiast w tym miejscu leży klocek, który później powinien powędrować w to miejsce, a w tym miejscu mamy literę S. Więc pierwsza nasza para będzie miała oznaczenie N S.
Te dwa elementy, dobrze jest sobie dotykać te elementy, które też układamy czy ułożyliśmy. I teraz w tym miejscu jest klocek, który powinien iść w to miejsce z tyłu, B R U. I to miejsce ma oznaczenie O, czyli będzie N S O. W tym miejscu jest z kolei klocek, który powinien iść w to miejsce. Tak, to miejsce ma oznaczenie M, czyli nasze oznaczenia idą N S O M. Tak, i wracamy do naszego punktu wyjścia, tak, bo tutaj w tym miejscu mamy klocek, który powinien iść w to miejsce, które ma oznaczenie T, ale zauważmy, że my, <clears throat> układając kostkę, wyszliśmy od tego miejsca, co prawda tej strony nalepki, a wracamy tą stroną, tą stroną nalepki. Tak? Więc ułożyliśmy na razie o takie te cztery klocki, tak? Mam nadzieję, że widać. No i jeszcze nie wszystko jest ułożone, więc po T, po tym miejscu musimy włamać się do nowego cyklu. No i zauważmy, że tutaj mamy ten klocek nieułożony, ten i ten, czyli te trzy. Ten jest na swoim miejscu, tylko jest yy, obrócony, więc jeszcze z nim sobie będziemy musieli poradzić. Yy, najprościej, jak już mówiłem, tak, szukać takich klocków najlepiej, które mają najprostsze setupy. Dla mnie najprostszym setupem jest następnie ten klocek, bo tutaj setup będzie D dwa. I znowu, jak go zapamiętujemy? W tym miejscu, ponieważ zabieram z tego miejsca, to na ułożonej kostce mam oznaczenie, mam nadzieję, że to widać, F. Tak? Także po T będzie tutaj nam szło F. Tak? Natomiast w tym miejscu jest klocek, który będzie wędrował mi w miejsce to, tak? Które ma oznaczenie G. I z miejsca G wracam znowu do miejsca, do tego miejsca, czyli tył, lewo, dół, które ma znowu oznaczenie F. Już doszliśmy znowu do końca, czyli wracamy do miejsca, które, z którego wyszliśmy. Mamy parzystą liczbę targetów, wszystko fajnie się zgadza, ale mamy jeszcze ten klocek ułożony, więc musimy dodać ten klocek. I teraz kolejne włamanie. Zacznę od tego miejsca, góra, front, prawo, który ma moje oznaczenie B, a w miejscu B jest klocek, który powinien być z tej strony, który ma oznaczenie K. Krótko mówiąc, czy reasumując, ten ciąg liter, jaki nam tutaj powstał, brzmi tak: N S O M T F G F B K. Mam nadzieję, że widzicie to oczywiście u góry. No i teraz trzeba te litery zamienić na jakieś wyrazy, tak żeby powstała jakaś historia. Moja historia na przykład będzie taka. Nosorożec w proszku Omo myje telefon, I zajada gofry, na których jest takie logo byka. Powinniście tutaj widzieć na ekranie jako wielkie litery właśnie te elementy, które są fragmentem mojego oznaczenia. No i teraz przejdźmy do y, krawędzi. W przypadku krawędzi również zauważmy, że nasz bufor jest ułożony. On jest co prawda obrócony, ale to nie ma znaczenia, to nie znaczy, że gdzieś tu element jest jakiś obrócony. Raczej tutaj nigdzie nie ma takiego elementu, no tylko tak się tutaj po prostu ten bufor trafił, że akurat jest ułożony, to zresztą tak jak w tym wypadku było. Więc zaczynamy od włamania i znowu trzymamy się zasady, że włamujemy się do tego, co jest najprostsze, co może nie wymagać setupu albo najprostszy setup. Więc ja proponuję włamać się w to miejsce, bo tutaj wystarczy, że wykonamy permutację T bez żadnego setupu. Więc to miejsce ma oznaczenie C, jak zapewne widzicie. Więc mamy pierwszy początek naszego memo będzie szedł C. Dalej mamy to miejsce, wędruje nam tutaj w to miejsce, tu będzie T. Później mamy z tego miejsca, będziemy wędrować w to miejsce, to będzie H. I zauważmy, że <clears throat> nasz cykl się zamknie, bo wracamy do miejsca C. No i wracamy do bufora, więc ponieważ wróciliśmy do miejsca, z którego wyszliśmy, więc mamy nowy cykl i znowu szukamy miejsca, które jest najłatwiejsze. Najprościej będzie chyba zacząć od tego. Więc tutaj będzie szło nam tak A, yy, ponieważ zapamiętujmy to miejsce, z którego zabieramy, ono ma oznaczenie A, jak widzimy. Kolejny nasz target to będzie yy, tutaj to miejsce, czyli będzie B. I znowu wracamy do punktu wyjścia, czyli do tego miejsca, które ma oznaczenie O. No i znowu mamy włamanie. No więc włamujemy się do nowego miejsca i teraz tu już mamy wyczerpane najprostsze setupy, czy bez miejsca bezsetupowe. No to włam, włammy się tutaj, to będzie J, tak, czyli tutaj. W miejscu J jest klocek, który powinien iść w to miejsce. Tutaj to miejsce ma oznaczenie G, czyli będzie J G. Później mamy to miejsce, które ma oznaczenie U. To miejsce, które ma oznaczenie S, tak. Dalej mamy to miejsce, które ma oznaczenie F. To miejsce z tyłu, które ma oznaczenie W. I na końcu wracamy do punktu wyjścia, czyli naszego J. Nasz ciąg liter będzie już więc szedł w ten sposób. C, T, H, C, A, B, O, I, G, S, F, W, J.
Trzeba to znowu zamienić na jakieś wyrazy. Ja bym powiedział tak, że cytryna z hiacyntami wyrosła na abażurze. Z tego abażura zwisa jakiś sznurek, na którym wisi olej. I na końcu tego oleju, na samym dole jest jakiś guzik. Guzik. Wszystko to wisi nad szafą, w której siedzi sobie wujek. No i teraz spróbujmy według tego schematu ułożyć naszą kostkę. No dobrze, to układajmy. Najpierw krawędzie. Permutacja T, bez setupu. Następnie nasz drugi target to jest to miejsce i ja go mogę podprowadzić na przykład jednoruchowym setupem w to miejsce, robiąc M dwa i wykonując J A. Cofamy M dwa. Kolejny mój target to jest to miejsce, czyli będzie ruch E dwa L. Tu podprowadzamy w to miejsce i wykonuję permutację T. Tak? I wracamy do punktu wyjścia, permutacja T, ponieważ moim targetem jest to miejsce. Mamy. Włamuję się do nowego cyklu. Te, to włamanie to ma być to miejsce, czyli permutacja J A bez setupu. Tak? Dalej kolejny mój target to jest to miejsce, czyli permutacja J B też bez setupu. I wracamy do, znowu do tego miejsca, z którego się włamaliśmy, czyli permutacja J A, ale już muszę setupować ruchem M tutaj w to miejsce, żeby mieć podprowadzone. Tak, i mamy. No i znowu nowy cykl, czyli to miejsce podprowadzam ruchem L', tak, do permutacji T. Tak. Dalej mam to miejsce, które podprowadzę ruchem E i L'. To jest miejsce, które oznaczam literą G. L, E, dobrze. Teraz to miejsce, czyli moje U, które mogę podprowadzić na przykład tutaj i L dwa, bądź w to miejsce i M dwa, bądź do, na tył. Ja podprowadzę tutaj D dwa, L dwa. Wydaje mi się tutaj w tym momencie najwygodniejsze. L dwa, D dwa. Dalej <clears throat> to miejsce, czyli moje S, które podprowadzę ruchem E dwa i L' i permutacja T. No i to miejsce mało przyjemne, czyli moje coś, co oznaczam literą F. Zrobię ruch D i M', po to, żeby permutację J B ułożyć. Tak. Dalej mam to miejsce z tyłu, tak, które mogę podprowadzić ruchem M dwa w to miejsce do J B.
Tak, mamy. No i na końcu wracamy do, mojego, do punktu wyjścia, czyli do litery J, czyli L' i permutacja T. Tak, i zauważmy, krawędzie są ułożone. Zostają nam rogi. Zaczynamy od włamania do cyklu, czyli litera N bez setupu, skrócona permutacja Y. Dalej mamy S, które leży w tym miejscu, setup front prim. Cofamy. Dalej mamy O, które leży mi w tym miejscu. Mam setup R prime front, czyli tak naprawdę setupuję do permutacji Y. Dalej mamy M, czyli to miejsce, które ma bardzo prosty setup R, R prime. I tutaj wracamy do naszego klocka, z którego wyszliśmy, czyli T. Co prawda wyszliśmy z tego klocka, ale wracamy jakby z tego miejsca, ale wracamy tutaj. Cykl nam się zamyka R prime D prime. Skrócona permutacja Y. Cofamy. Dalej mamy F, czyli D dwa. Skrócona permutacja Y, D dwa. G, czyli to miejsce, front prim D. Tak, już jak widać coraz więcej się układa. I znowu F, D dwa. Cofamy. No i jak widać został nam tylko właśnie ten obrócony narożnik. Zacznę od zabrania w tym miejscu, czyli B. Tak naprawdę wykonam permutację Y, ale oczywiście zaznaczę tutaj, że jest setup. Tak. I na końcu to miejsce, które ma oznaczenie u mnie literą K. Setup jest prosty, R', tak, robimy R. No i jak widać kostka jest ułożona, a my możemy przejść do przykładu numer dwa. No i drugi przykład, tym razem z paritem. Scramble jest oczywiście tutaj u góry. Więc jedziemy po kolei, ja to troszkę przyspieszę. Mamy tak, pierwszy target B, potem mamy G, U. Trafiamy w bufor, włamujemy się do nowego cyklu. Ten element jeszcze nie był układany, czyli czy to miejsce, więc zapamiętuję jako najpierw to miejsce, czyli to miejsce na ułożonej kostce ma oznaczenie u mnie lit N, czyli będzie szło B, G, U, N, ale w miejscu N jest target, który idzie w to miejsce, które ma oznaczenie u mnie W. Dalej jedziemy po kolei, mamy J i wracamy do N, tak, czyli do tego miejsca, z którego wyszliśmy, ale możemy zauważyć, że jest jeszcze Element, który jest obrócony, to jest to miejsce. No i poradzimy sobie z nim przez kolejne włamanie, czyli tu będzie A i na końcu L. Mamy nieparzystą liczbę targetów, bo mamy B, G, U, N, W, J, N, A i L, co nas informuje o paricie. I ponieważ rogi będę wykonywał jako ostatnie, więc ta litera L będzie moim ostatnim algorytmem, no to ja sobie przyjąłem taką zasadę, że wtedy, jeżeli chodzi o rogi, łączę to zawsze z literą Z, która nie ma, nie występuje u mnie w oznaczeniach na rogi, jak widzieliście, więc ten ostatni wyraz będzie połączeniem L i Z i to jest informacja dla mnie zawsze, że tu jest ostatni algorytm, który był elementem parita. Moje memo może wyglądać na przykład w ten sposób. Bigos je kuna, na którą patrzy wujek. Wujek stoi sobie w nartach i zajada się lizakiem. L Z to u mnie lizak. Tak będzie wyglądać moje memo na rogi. Ponieważ jest parity, no to przed rogami wykonam permutację R A, ale to też sobie zaraz jakoś oznaczę. Krawędzie będą szły w ten sposób. Mamy R, O i co? I tutaj dochodzimy do miejsca, które jest buforem. Bardzo wyraźnie to widać. Więc włamujemy się. Włamujemy się oczywiście od tego elementu, czyli to będzie C. Dalej będziemy szli tutaj, to będzie E. Później mamy tutaj, to jest G. Później idziemy tutaj, to jest H. No i wracamy do miejsca, z którego się włamaliśmy, tylko z innej strony, czyli do D. To jest najmniej przyjemne miejsce na kostce, jak już tam wcześniej, we wcześniejszym tutorialu mówiłem. Musimy się włamać do nowego cyklu, więc proponuję wykorzystać oczywiście to miejsce. Wiadomo, że nie wymaga setupu, tak? Czyli będzie dalej B. Z miejsca B będziemy szli do miejsca S, czyli tutaj. Później mamy miejsce Z, czyli tutaj. No i wracamy z powrotem do miejsca B. Tak? A i została nam <clears throat> klocek do obrotu. Obrócimy go w ten sposób, że przez włamanie, czyli włamiemy się najpierw w to miejsce, które na ułożonej kostce ma u mnie oznaczenie U, a wrócimy w to miejsce, które już widzimy, że w tym miejscu jest to miejsce, które powinno być to miejsce. Tu jest litera M. No ponieważ to M będzie samotne, bo jest parity, no to można dodać jakiś efekt wizualny, na przykład w formie wybucha, wybuchu, co będzie nas informowało o, o, informowało o paricie. Też możemy sobie zapamiętać, że tu parit. Niektórzy zawodnicy na przykład składali wtedy, krzyżowali nogi pod stołem, żeby zapamiętać też sobie w ten sposób parity jako taki Element też mnemotechniki. Na przykład, ja bym to zapamiętał w ten sposób. Na rowerze jeździ cesarz, który układa kostkę Guhong. Pamiętam, że z G H miałem długi problem. Tego Guhonga kupił w Dubaju. Dubaj sobie kojarzę z tymi wieżami z tego miasta. Z tego miasta, państwa, nieważne. W każdym razie Durczow w Dubaj. I teraz tą kostkę w Guhong w Dubaju kupił za sezamki Z i bub. Bub, no takie coś, co służy do jedzenia, B U. I na końcu mamy to wybuchające M, czyli jak skończył układać, to zobaczył neon, który wybuchł, rozświetlił się w, i on wtedy dostał tą, to była taka jego forma, powiedzmy, nagrody, czy wybuchy fajerwerki właśnie z tego M, co będzie świadczyć ten wybuch, będzie świadczyć o tym, że jest parity, czyli ja muszę wykonać permutację R A. No dobrze, to co? Jedziemy z koksem. No i oczywiście zaczynamy najpierw od krawędzi, tak? Czyli mamy, zaczynamy od e, oznaczenia R, e, które podprowadzimy sobie w, ruchem M, tak? I wykonamy J A, tak? Czyli R. Teraz mamy O, znowu M. Mogliśmy nie cofać tego setupu. Teraz J B. Tak, dalej mamy włamanie do nowego cyklu, czyli nasz target C. Tak. Dalej mamy literę E, która jest z tego miejsca. Tak, setup będzie szedł E prime L i permutacja T. Cofamy. No i dalej mamy też to miejsce w, tutaj w tył, czyli G. Setup będzie szedł E i L prime tym razem. Tak, cofamy. Dalej mamy, to było G, teraz H, czyli to miejsce, setup będzie szedł E dwa i L. Tutaj te setupy mogą później z biegiem czasu Wam się skracać ładnie i nakładać. Na razie tutaj cofamy normalnie. No i dochodzimy do tego miejsca <clears throat> tutaj, czyli mojego D, które setupuję w ten sposób, że zrobię L dwa, D i M', tak, żeby podnieść w to miejsce i wykonać permutację J B. Tak, cofamy. No, chyba się udało. No i włamanie do nowego cyklu. Jak pamiętamy, to było B, czyli to miejsce, czyli permutacja J B. Tak, następnie mamy to miejsce, czyli mm, oznaczone literą S, czyli mamy setup E dwa, permutacja T. Dalej mamy Z, które mamy bardzo prosty setup L dwa.
Tak, cofamy. I na końcu wracamy do B, czyli do tego miejsca, czyli J B bez setupu. No i obrócone te dwa elementy, jak już mówiłem, one zawsze są obrócone parami, ale ja podprowadzam najpierw ten element, czyli D dwa L dwa, ponieważ oznaczyłem je jako U. Tak, i następnie oddaję, muszę oddać w to miejsce, które ma u mnie oznaczenie M. Tak, czyli D', M' i J B. Tak, cofamy i zauważmy, rogi są ułożone, rogi, krawędzie są ułożone. No i teraz muszę dodać permutację R A po to, żeby cofnąć mój efekt parity, czyli zamienić te dwie krawędzie, te dwa rogi, tak żeby móc ułożyć kostkę, bo ponieważ gdybym tego nie dodał, no to kostka mi się nie ułoży. No dobrze, i jedziemy teraz z rogami. Pierwszy mój target to jest B, czyli tu mamy permutację, tak naprawdę permutację Y. Dobrze. Drugi mój target to jest G, czyli robimy setup będzie front prim D, tak, tak. Trzeci mój y, target to jest to miejsce, które u mnie ma oznaczenie U, czyli będzie R dwa front, tak. No i musimy włamać się do nowego cyklu, czyli N. Dalej mamy tutaj to miejsce, które ma u mnie oznaczenie W, czyli D i front prim, front D prim. Teraz ten element, który ma u mnie oznaczenie J. Bardzo prosty setup. No i na końcu wracamy do naszego punktu wyjścia, czyli tego miejsca, z którego zacząłem. Tak? I jak widać, zostałem z obróconymi tymi narożnikami. Tutaj będzie kolejny target, to będzie to miejsce, czyli R D prime. Tak? No i podprowadzam na końcu to miejsce, moje L, ruchem R dwa, ostatni ten i skończyliśmy. Jak widać, kostka nam się ułożyła. Więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten tutorial. Mam wrażenie, że pokazałem wszystkie najważniejsze elementy, więc teraz to, co przed wami stoi, no to ćwiczenie po to, żeby zrobić pełne ułożenie. Oczywiście można się do tego przygotowywać, najpierw układając oddzielnie, zapamiętując również rogi, później krawędzie, aż w końcu połączycie to razem. No i spróbujecie. Te pierwsze ułożenia mogą zajmować około dziesięciu, nawet piętnastu minut, ale z biegiem czasu dają się dosyć łatwo skrócić. Dzięki za uwagę, na razie, pa.